Dzień dobry, dzień dobry i jak zwykle smacznego Wam życzę, smacznego. No ja na samym początku chciałem tylko z Wami się przywitać, smacznego powiedzieć, pozdrowić Was wszystkich. No i chcę jeszcze co powiedzieć. Miałem dzisiaj zaszczyt dostać gazetę z Agroprofilu, no, gdzie jesteśmy z Pawłem tutaj na okładce tej gazety, no i wewnątrz tam opis jest, no. No, spotkał nas następny jakiś taki zaszczyt, no cieszymy się w sumie, no cieszymy się bardzo. Jest to miesięcznik, a ukazał się akurat w grudniu, początkiem grudnia, no.
A tu jeszcze taka ciekawostka, że jak wejdziecie w ten kod QR, to przekieruję Was do filmu z wywiadu z nami. Szczęki właśnie wróciły z komfortu do Zetora 25 z regeneracji. Teraz tylko jeszcze te rolki pozakładać i można będzie robić hamulce w tej skrzyni 25A. No słuchajcie, tutaj nietypowy temat, bo mam czysto na stole. <laughs> Nie no, żartuję, czysto jak czysto, ale mniej gratów. Musiałem sobie wreszcie uporządkować, bo za dużo tematów się ciągnęło, ale nie o tym teraz. To są półosie, jak się może domyślacie, półosie tylnych kół do Zetora 25, czy też A, czy K, czy ten stary typ. One w zasadzie są wszystkie jednakowe, można powiedzieć. Tam być może jakieś zmiany w produkcji były drobne, ale to jest w zasadzie wszystko zamienne. Tutaj od razu powiem, że te nacięcia to ma ułatwić ustawianie rozstawu, żeby mniej więcej się zorientować, żeby równy ten rozstaw był po obu stronach, to są te nacięcia właśnie, żeby na przykład na pierwszą kreskę, na drugą, trzecią i tak dalej sobie ustawiać. Pomaga to, nie powiem, też w kontrolowaniu, czy się coś nie przesuwa, bo niestety na tych, tym bardziej na wypracowanych tych gwiazdach czy piastach od bociana, jak są już takie wypracowane, jeździły kiedyś z luzem, to dzisiaj nawet jak się to poskręca, potrafią się luzować albo przesuwać wręcz z biegiem czasu. Miałem taki przypadek kiedyś w naszym Zetorze 25 z 48 roku, zaraz po remoncie, że no, trzeba było potem po prostu bardziej zeszlifować trochę jeszcze tą przylgnię, znaczy nawet nie przylgnię, tylko właśnie zeszlifować tą podkowę, żeby ona nie tyle dochodziła do piasty, tylko żeby właśnie pozostawała tam minimalna szczelina. No i kliny też nowe dorobić wtedy, bo one też wbrew pozorom dość duże znaczenie tutaj mają, że muszą być odpowiedniego rozmiaru. I co? Także to jest to. Dlaczego są popisane lewa, prawa?
Bo w zasadzie to było też zmieniane w jakichś tam rocznikach, ale w pewnym momencie robili tak, że lewa półoś miała lewy gwint, prawa miała prawy. Chodziło o to po prostu, żeby się gdzieś tam nie odkręcało, natomiast tutaj, wiecie, jakiejś tam szczególnej siły nie ma i tendencji do odkręcania się, szczególnie jak są tutaj ciasno wchodzą te wielowpusty, nie ma tu luzu, to w zasadzie no nie ma raczej takiej możliwości, żeby się tu coś odkręciło. Tu jest zawsze śruba nawiercona też i zabezpieczona drutem, więc tutaj w zasadzie takich przypadków można powiedzieć, że no my żeśmy się nie spotkali, żeby to gdzieś było aż tak poluzowane, no chyba że ktoś to nie, jak to się mówi, niechlujnie to skręcił. Po co ja to tutaj mam? Tu już mam oczyszczone i może to teraz tego tak nie widać, ale myślę, że jednak minimalnie jest rowek po uszczelniaczu. Muszę to całe dookoła napawać, żeby później przetoczyć, żeby ta powierzchnia po prostu pod ten uszczelniacz była równa, bo tu oprócz rowka jeszcze widzicie są wżery. Można by było tak metodą taką, jakby to powiedzieć, może nie, że chałupniczą, ale no może i chałupniczą, no bo bez udziału tokarza można by było to złożyć i w tą pokrywkę po prostu jakiś cieńszy uszczelniacz założyć na przykład, żeby on troszkę się przesunął. Nie zawsze się to udaje, bo czasami jak są szczególnie te takie powiedzmy urządzenia, czy takie miejsca, podzespoły, które mają już w zasadzie wąskie uszczelniacze, to na przykład na razy 7, no to już nie kupimy cieńszego, żeby to gdzieś tam przestawić tą wargę, mówiąc brutalnie. Dlatego brutalnie, no bo to jest taka, wiecie, metoda trochę, jak się nie ma możliwości, też tak czasem kiedyś się robiło, nie mieliśmy spawarki, albo po prostu chodziło o to, żeby coś naprawić na już, bez rozbierania całego podzespołu, czyli na przykład gdyby to się okazało, że no powiedzmy jest na ciągniku i jest przeciek, chcemy tak na szybko naprawić, jeszcze raz, jeszcze trochę pojeździć, to można tak w ostateczności zrobić, ale jak już rozbieramy, tak jak tutaj, to chcemy to już zrobić porządnie, żeby tu już nie zaglądać. Także biorę się za spawanie. Ze spawania Was nie będę tu ani instruował, ani uczył, bo fachowcem w spawaniu nie jestem. Mam spawarkę, o, to jest tak, ja bym siebie spawaczem nigdy nie nazwał, tylko tym, że posiadaczem spawarki. Więc postaram się to tak napawać, żeby nie narobić żadnych porów i żeby tokarz nie miał za dużo toczenia tutaj, żeby tylko ten rowek fajnie mi tutaj stoczył. Znaczy to napawanie i wyrównał ten rowek przez to. No i już napawane półosie sobie czekają na wyjazd do tokarza. No i półosie wróciły od tokarza, także można już montować Będzie całość. No, teraz jadę do Jarka zamienić się pochwami, bo tu mamy lewą, prawą, ale są różnych typów. Jak widzicie, ta po lewej jest starego typu, ona jest symetryczna. Można ją założyć jako lewą w zasadzie i prawą, bo ma z obu stron takie tu wyżłobienia. O, zasłoniłem. Takie wyżłobienia na bęben hamulcowy w zasadzie. Więc ta jest lewa, prawa, ale jest dookoła okrągły ma kołnierz. Jest okrągły kołnierz, czyli jest to pochwa od modelu, który nie miał podnośnika. A ta druga jest prawa, ona jest w ten sposób zamontowana, a tak jak teraz, powiedzmy by była na dole, jest to mocowanie na sworzeń, otwór na sworzeń do mocowania dolnego łącznika. Natomiast tutaj jest właśnie to wyżłobienie na bęben hamulcowy. Widzicie, że ono jest tylko z jednej strony, więc tu jest bęben z prawy, tu jest na dole to ten łącznik. No i już jestem z powrotem. Podziękowania dla Jarka, że się zgodził zamienić. To są takie już, można powiedzieć, troszkę nowszy typ z tego względu, że są symetryczne i tu jeszcze takie uchwyty na dole przychodzą, ale to już o tym Wam powiemy, jak będziemy to finalnie składać. Natomiast no jest komplet, także będzie można to oczyścić i powoli składać razem z tymi przetoczonymi półosiami. No, pytacie czasem, jak się tato czuje, to jak widać, mnie tu goni do roboty. Tu można powiedzieć, że powstaje w tej chwili jak Feniks z popiołów jeden z Zetorów, ten, co kiedyś mówiliśmy na filmie, że w worku, że to traktor w worku, bo faktycznie on, można powiedzieć, że w worku części leżały chyba z 10 lat, zanim nastąpiło to składanie. To jeszcze długa droga, no ale już skrzynię biegów udało się skompletować część takich detali, znaczy w zasadzie wszystkie detale, czyli to będzie ta skrzynia szybka. Mimo że to będzie Zetor 25A, to on akurat będzie miał tą szybką skrzynię, ale to z naszych tutaj powodów, że u nas się jednak więcej jeździ solo, więc niech sobie na wolniejszych obrotach, a szybciej jedzie. Skrzynia już jest ten korpus skrzyni taki z tym dnem wklęsłym, czyli to trochę nowsza, ale to jest tak mniej więcej po numerach 50 rok, jak pamiętam, jak kiedyś odszukiwałem po numerach. Tutaj numery są na tej stopce z tyłu nabite. Taki jest nadlew, tam palcem pokazuję, chociaż nieładnie palcem pokazywać. To tam są numery nabite. Większość Zetorów ma tutaj na tym kołnierzu, bo też czasem pytacie o numery. To na tym kołnierzu są nabite, natomiast ten akurat ma z tamtej strony.
Chociaż być może tutaj jak się oczyści, to też będą, ale tam są widoczne bardziej. Tylko teraz już nie jestem pewny, bo ja to dawno patrzyłem, czy to jest tu faktycznie, czy tutaj, gdzieś w tym miejscu. Ale w każdym razie to już jest drugi Zetor, z jakim tu mamy do czynienia u nas. Nasz Zetor, który ma właśnie numery, z tych starszych mają numery często z tamtej strony, ale czy to tak było, żeby było łatwiej odczytać i one były dublowane, to nawet powiem szczerze, nie wiem w tej chwili. No a z tyłu tam narzucane <laughs> w cudzysłowie złomu, to kiedyś się z tego majorek urodzi.
Tu są dwa majorki leżą, można powiedzieć.
No jak tak patrząc po częściach, które się uzbierało, to już dwa prawie. No tak pytaliście ostatnio, co słychać z naszym 28. No to spieszę zameldować. No jest szansa, że niedługo się odezwie pierwszy raz po malowaniu. Ciągle nie było czasu się za niego wziąć, bo wiecie, ta przeprowadzka z tego garażu nam całkiem wszystko, nasze plany pozmieniała z tego względu, że to, co mieliśmy zaczęte, mieliśmy skończyć, to nie udało nam się skończyć. W zasadzie jedyna rzecz, którą jestem bardzo zadowolony, że się jeszcze udało zrobić, to właśnie pomalować korpus w tym 28. Trochę to tak było robione na szybko, bo czas gonił i tak na przykład tu się mordowałem z pomostem prawym, bo niby tam pospawałem go, przymierzyłem, ale wiecie, to tak, a pasuje, pasuje, dobra. A tutaj trzeba było trochę się pogimnastykować, żeby go założyć, bo gdzieś tam ten spaw później, nie pamiętam, możliwe, że poprawiałem i on przyciągnął. W każdym razie teraz parę dni mi tutaj zajęło, bo to tylko widzicie, jest późno już teraz. Ja sobie tutaj dłubię. Zajęło mi parę dni tutaj skompletowanie tych cięgien do gazu, więc gaz już tutaj funkcjonuje, ręczny, nożny, te wszystkie cięgna, tak starałem się, żeby to było w oryginale, czyli nie te nowe cięgna, tylko właśnie te takie po staremu. Pompka zasilająca jest wymieniona. Ja na początku z rozpędu założyłem o 30, taką zwykłą, natomiast potem się zorientowałem, że no nie może być, bo przeszkadza odstojnik. I oczywiście dałoby radę to zrobić z tym odstojnikiem, tylko trzeba byłoby to podłączyć po nowemu, czyli nie tak, że przelew idzie do filtrów, tylko tak, żeby przelew szedł do zbiornika paliwa razem z przelewem z wtryskiwaczy. Tu jest tak po staremu, czyli przelew z wtryskiwaczy idzie do zbiornika paliwa, a tutaj tą rurką, a przelew tutaj jest rurka zasilająca i od razu też nadmiar jest na zaworze na dole do filtrów połączony z tym takim słupkiem. Więc tutaj no trochę było kombinacji. Rurka ta, miałem komplet rurek pomalowanych, ale okazało się niestety, że ta rurka kupiona nowa Ale to już leży u mnie z pół roku albo lepiej. Więcej nawet chyba, bo to nawet to było praktycznie przy zakupie 28, a my żeśmy wtedy praktycznie dwa robili naraz silniki takie. To kupowałem razy dwa. No i rurka pomalowana, ale niestety nie pasowała. Wydaje się lekko za krótka i dopiero wynalazłem jeszcze jedną jakąś taką oryginalną i założyłem tutaj. No jest na razie niepomalowana, ale to już tak na razie zostanie. Jak wszystko będzie grało, to ją kiedyś zdejmę do malowania, może nawet na wiosnę. No i pompka zasilająca taką do 28 typową nie kupiłem, bo nie było, bo chodzi o to, żeby była bez odstojnika, z wyjściami u góry, bo jak są od 60, to są z wyjściami u góry, z wyjściami po bokach, a bez odstojnika. Więc kupiłem tutaj od SW400. To taka jak do Bizona pompka, zdaje się, ta sama. No i teraz ustawiam kąt wtrysku, więc tak w ramach przypomnienia może jeszcze, że zanim to w ogóle ustawiamy, to trzeba odpowietrzyć pompę i filtry. Filtry mają tutaj wstępne i dokładne oczyszczanie, to po kolei jak odpowietrzamy, to najpierw ten filtr, potem ten, później pompę. Tu ostrożnie z tym dokręcaniem. Tam mamy na dole śrubokręt płaski, u góry kluczyk dwunastkę. Ostrożnie z tymi śrubkami, bo to są w korpusach aluminiowych, więc trzeba ostrożnie, żeby nie poprzeciągać, bo to się często zdarza w tych filtrach i w pompach, że to później poprzeciągane, to nie trzyma i nie ma jak dociągnąć, wiecie, no różne historie. Tu jeszcze przy okazji uwaga, jeśli chodzi o rurki, tą też miałem kupioną nową, ale ona ma tutaj u góry, te nowe mają takie jak toczone te główki, takie grubsze i trzeba ją, ona będzie pasować, tylko trzeba ją podszlifować ze względu na to, że tutaj w tych pompach starego typu przeszkadza ten tutaj układ tego od wzbogacania dawki rozruchowej. Więc na to trzeba zwrócić uwagę. No jak mamy wszystko odpowietrzone, to pełen gaz, zakładamy kapilarę, kręcimy parę razy korbą sobie, żeby nam się pojawiło paliwo w tej kapilarze. Tu Wam powiem też taką wskazówkę co do kapilary, bo ja mam ich kilka, ze względu na to, że do różnych traktorów też różne króćce przychodzą i tak dalej. Można kupić gotowca, <clears throat> ale niestety gotowiec, ten, który jest dostępny na przykład w Agrobisie, no ma taką wadę, że trzeba być ostrożnym. My żeśmy pożyczyli tą kapilarę, no i ta kapilara pękła, ta szklana, więc tutaj mam taką zrobioną już kiedyś z wkładu od długopisu. Jest taki prosty przepis na zrobienie. Rurka od wtryskiwacza jest obcięta, jest rozwiercona w środku 3 mm wiertłem i na klej dwuskładnikowy jest wciśnięte tylko tak, żeby nie... On jest tylko u góry ten klej, a to jest gdzieś na głębokość centymetra nawiercone. I jest włożony wkład od długopisu przezroczysty.
I voilà, <laughs> mamy kapilarę zrobioną w prostych domowych warunkach, można powiedzieć, no ale trzeba albo mieć stary, albo zmarnować po prostu jeden przewód do wtryskiwacza. <clears throat> Więc w zasadzie jak ktoś by nie miał, to no lepiej opłaca się kupić gotowca niż tutaj te przeróbki robić. I co dalej? Plusem jest, jeszcze tak dodam, że plusem tej elastycznej końcówki tutaj, a nie szklanej, jest to, że można sobie, jak nam się napełni, to sobie ją tak pstryknąć, że to paliwo się z niej wydostanie. Nie trzeba popuszczać na dole, żeby spłynęło paliwo, tylko wystarczy pstryknąć, ten poziom się obniży i już można sobie dalej ustawiać, jeśli mamy korektę <clears throat> tego kąta. No i jeśli chodzi tutaj o samo już ustawienie, widzicie, mam klawiaturę, pokrywę klawiatury zdjętą, bo o co chodzi? Tato wam już, z tatą kiedyś już nagrywaliśmy film, ale to tylko tak w ramach przypomnienia na szybko. Obracamy wałem do momentu, aż tutaj w to miejsce możemy włożyć taki kołek specjalny, to można też wiertło zastosować. Ono ma nam wskoczyć w otworek, jak obracamy korbą powolutku, tylko tam są dwa otwory. Pierwszy to jest początek wtrysku. Jak wyjmiemy i od razu jakby przyłożymy z powrotem, wciśniemy go i będziemy obracać, to nam wskoczy w drugi dołek i to jest górny martwy punkt. Oczywiście wtrysk ustawiamy na tym pierwszym punkcie, czyli na 30 stopni przed. Natomiast trzeba pamiętać, że wał musi być w odpowiednim położeniu, żebyśmy nie zamiast 30 stopni przed końcem sprężania, to nie zrobili przed końcem wydechu tego wtrysku. Więc trzeba zwracać uwagę na klawiaturę. Ja już tutaj mam wszystko ustawione, więc nie będę kręcił, ale tylko właśnie w ramach przypomnienia. <clears throat> Obserwujemy klawiaturę. Ma się otworzyć zawór wydechowy. Jeśli będziemy kręcić, czyli ten, on się otworzy. Zaraz zanim się ten się będzie zamykał, będzie się otwierał zawór ssący. Jeśli zawór ssący się otworzy i zamknie, to w tym momencie kończy się suw ssania, czyli tłok jest na dole, w dolnym martwym punkcie i będzie zmierzał ku górze, czyli ku górnemu martwemu punktowi. Wtedy już musimy pilnować, jeśli ten zawór nam się zaczyna zamykać, to już możemy pilnować, żeby tam włożyć w otworek ten pręcik. I trzeba naprawdę powoli kręcić, żeby tego otworka nie przeskoczyć, ani też nie skrzywić tego, bo jakbyście tak mocno kręcili, wiecie, jak to przy sprawdzaniu wtrysków czy coś, to mogłoby dojść do tego, że wam to wskoczy i zanim koło się zatrzyma, to wygnie ten pręcik i wtedy no, może być problem. Także <clears throat> na to zwrócić uwagę. No i w takim położeniu ustawiamy kąt wtrysku w ten sposób, że przy pełnej dawce, czyli dajemy pełen gaz, obracamy kluczem 19 za tą nakrętkę, do którą jest przykręcona piasta pompy. Tutaj wkładamy sobie koło zębate, chyba że mamy je włożone, no to odkręcamy albo poluzowujemy tylko te śruby, które są 3 dookoła ósemki i obracając pompą po prostu Obserwujemy w kapilarze wzrost tego paliwa. Wcześniej sobie obracamy, żeby nam to paliwo się tutaj pojawiło, czyli możemy wykręcić te trzy śruby i nawet tak już z ustawionym wałem odpowiednio obrócić parę razy, żeby nam się to paliwo pokazało. Jak nam się pokaże, to no, obracamy pompą. Ja już mam to prawie idealnie, ale pokażę Wam ten moment. Nie wiem, czy to będzie tylko dobrze widać. <clears throat> Ja sobie tu zakładam klucz, ale nie grzechotkę, bo grzechotka przeskakuje. A pompa ma taką tendencję na krzywce, że jak przeskoczy ten swój punkt, to się obróci sama i wtedy grzechotka Wam przeskoczy. Ja akurat sobie koło już tak ustawiłem, że mi się pojawi ten wtrysk w tym otworku, ale to w zasadzie tu nie ma znaczenia, chyba że chcecie sobie korygować. Ale mi się akurat zgra już z tym punktem. I teraz obserwujcie to paliwo, mi jest ciężko to teraz zrobić tak. O, przeskoczyłem. <clears throat> Bo muszę patrzeć. O, widzicie? Drgnęło. Tylko że to musi być... Teraz telefon mi, o, drży, ale to jest minimalnie, dosłownie jak zaczyna być wtrysk. I teraz... O, i widać tam, że te punkty się praktycznie zgrywają. I tak trzymamy idealnie w ten sposób i dokręcamy te trzy śruby. Możemy sobie najpierw jedną przyłapać i zrobić to. I oczywiście można sobie później jeszcze obrócić wałem. Jak już to ustawimy, skręcimy, to można wyjąć ten kołek, obrócić jeszcze raz wałem, dwa razy w zasadzie i obserwować kapilarę. Drugi raz, jak już będzie drugi obrót, obserwować i będziecie widzieli, że tu Wam się te koła będą zbliżać do punktu i jak tylko to paliwo drgnie, to zatrzymujecie i możecie wtedy spróbować, powinien Wam ten kołeczek, po tam minimalnych trochę tych, bo to, ale powinien Wam tam w ten otworek wtedy wpaść, czyli nic Wam się tu przy dociąganiu wtedy nie przestawiło. No i to by było tyle z ustawiania. Z takich rzeczy, które jeszcze tutaj się udało zrobić, <clears throat> no to co? <laughs> Bo już straciłem wątek. To mamy zamontowany rozrusznik, prądnicę, tak tylko przyłapaną. I jak się uda ten kąt wtrysku, to już chłodnica jest obok gotowa. Czeka, więc chłodnicę założymy, zalewamy płynem. No i będziemy chcieli go uruchomić, niech sobie trochę pochodzi jeszcze przed zimą. Oczywiście filtr powietrza założymy, chociaż na razie będzie taki zwykły od 30, bo tamten się dopiero robi. Jeden kupiliśmy, ale też nie jest taki, jakbym chciał. Sporo poprawek, więc chyba wrócę do tego, że założę taki filtr typowy starego typu jak do 25, bo to jest 28 z 63 roku, więc w zasadzie pierwsze wypusty, więc tutaj dużo jest takich rzeczy troszkę innych niż powszechnie się uważa, że w 28 powinno być, ale to na bieżąco z tą renowacją, jak będziemy już te szczegóły, detale przykręcać, to postaram się Wam wszystko poopowiadać. Nie wiem, czy uda się wszystko zrobić tak na tip-top, bo to wiecie, są elementy, których już dzisiaj ciężko będzie dostać, tak jak chociażby chłodnica oryginalna, tu wjeżdża ta typowa od 30, współczesna.
Powinna być ta z dużym zbiornikiem, no niestety takiej nie mamy. Będzie jeszcze komin, mam nadzieję, wymieniony na taki z zgiętą rurką. Ten jest tylko prosty, taki jak w pierwszych trzydziestkach. No trochę tutaj różnic będzie, ale oświetlenie postaram się tutaj zamontować oryginalne. No i jeszcze myślę parę takich smaczków tutaj się znajdzie, ale to już przy najbliższej okazji będę opowiadał, jak już coś przybędzie więcej. Plan jest taki, tylko jeszcze powiem, że jak już tu go uruchomimy, to na razie dostaję taką maskę zieloną, nierobioną, żeby tu nie straszył, jakieś lampy założymy, instalację będę powoli robił, wypuszczał do tylnych błotników, tam do tej kostki, tu do przodu, więc poprzyłapujemy jakieś inne na razie lampy i prawdopodobnie błotniki od 30 właśnie takie nierobione też będą z tyłu założone. No i będzie można go już, że tak powiem sobie, no, użytkować jak użytkować, ale w razie czego gdzieś tam się przejechać. A gdyby się okazało, że w międzyczasie będziemy robić blacharkę tą, która tu trafi, i gdyby się okazało, że się nie wyrobimy po prostu na wiosnę, żeby na jakieś pierwsze imprezy pojechać, no to po prostu on będzie wtedy na chodzie, a gdybyśmy tak czekali ze wszystkim rozebranym, to wiecie, jak to czasami jest. A potem podmienić błotniki już na te faktycznie, które mają być, czy podmienić maskę, to będzie sama przyjemność. No, zawory jeszcze sobie skontrolowałem. Tu kwestia przypomnienia również 0,20 na wszystkich zaworach, czy to ssące, czy wydechowe. Natomiast no, dla takiej własnej, znaczy dla waszej wiedzy, dwa wewnętrzne są ssące, dwa zewnętrzne są wydechowymi zaworami. No i jeszcze warto sobie skontrolować, jeśli coś było nie tak, albo dopiero montowaliście, odprężnik. Odprężnik w momencie, kiedy jest, teraz jest wyłączony, jakbyśmy sobie tutaj przekręcili to, żeby te śrubki były w pionie, to one odprężą zawory wydechowe, bo w tym ciągniku wydechowe się odpręża, w Zetorku 25 na przykład ssące. To gdybyście sobie to chcieli wyregulować, to powinno być tak, że na milimetr powinno uchylać zawory. Nie więcej, nie mniej, bo jak mniej, to znowu za słabo odpręża, jak więcej, to jest ryzyko, że tłok uderzy w zawór. Także tutaj na to trzeba też zwracać uwagę. I nawet jak kontrolnie sobie zdejmujecie czasami klawiaturę, pokrywę klawiatury, to posprawdzajcie sobie, czy wszystkie te luzy są ok zaworowe, bo to dużo pracy nie zajmuje. I posprawdzajcie sobie, czy nie ma problemu, że gdzieś jakaś luźna jest kontra na przykład, nie? Bo to też miałem kiedyś przypadek właśnie w 28, że dźwigienki miały już tak poprzeciągane gwinty, że mimo kontry one się po prostu luzowały. No, gdzieś tam nie było to Nie było to wyłapane wcześniej i jak ja się za to zabrałem, to się okazało, że zawór jest, poluzowała się kontra, no bo to jak się już zluzuje, to już wtedy ona się ma prawo luzować. No i traktor jeszcze jakiś czas pracował, luz zaworowy się skasował i no można powiedzieć, że on prawie na jeden cylinder nie chodził. Dobrze, że to w miarę szybko było wyłapane już wtedy, jak przestał pracować, bo byłoby ryzyko, że coś by się powypalało, gniazda na przykład i tak dalej. Także ja zakładam teraz uszczelkę. Te uszczelki też kupiłem taką niby korkowo-gumową. Ona niby lepsza, ale ma też taki feler, że nie ma tych takich wycięć. I tu ona się nie chce ułożyć ładnie, bo przeszkadzają i sprężyny zaworowe, i śruby. Więc ja sobie te wycięcia sam porobiłem i zaraz założę i pokrywa będzie ta, która tutaj w zasadzie powinna być. Tak przy okazji, jakby ktoś z Was miał, to chętnie bym kupił taki trójwskaźnik, ale z taką na dwie kontrolki. Z takim właśnie cyferblatem jak tutaj. Może być niesprawny. Chodzi mi głównie tutaj, żeby spróbować odzyskać ten cyferblat. Także szkło jakby może być porysowane, ramka, to wszystko mnie nie interesuje. No ważne, żeby cyferblat był właśnie chociaż w takim stanie jak tutaj.